Także słuchajcie, to co do mnie przyszło tutaj przed, przed warsztatem. Przyszły do mnie dwie albo trzy rzeczy. Przede wszystkim chciałam przywitać Was i Waszych rodziców, Waszych przodków, bo to dzięki nim tutaj jesteście, jesteśmy. Um, chciałam trochę pomówić o lęku. A, ha! Zepsułam klimat, zepsułam klimat. <laughs> Bo słuchajcie, co, co do mnie przyszło. To jest takie to niby logiczne, ale jednak e, chcę się tym podzielić, chcę to, e, chcę to wyrazić. Lęk jest bardzo potrzebną emocją i chciałabym Was zachęcić do tego, żeby się dzisiaj przyglądać, więc możecie sobie to nawet zrobić w formie takiego ćwiczenia, nawet teraz, zapisać sobie może jedną rzecz, jedną rzecz po prostu konkretnie, czego się boicie. Ok?
Jakby co? Rozmawiałyśmy wczoraj o tym. Czego się boimy?
Czego się boicie? No, dziewczyny rozmawiały o tym.
Beatka, do tego dojdziemy.
<laughs> Matka, wszystko w swoim czasie. I słuchajcie teraz, dlaczego to jest ważne? Bo lęk to jest informacja o tym, gdzie mamy iść. Bo teraz zobaczcie, wszystko to, czego się boimy, to jest to, co nas blokuje w dojściu do tego, czego chcemy. Jeżeli się boimy jakiegoś konkretnego doświadczenia, to my podświadomie to doświadczenie do siebie przyciągamy. I teraz, yy, no tak, <laughs> tak Ewelinka, tak właśnie dokładnie jest. I dlatego wiele osób boi się ustawień, ponieważ czuje lęk przed tymi ustawieniami, ponieważ dobrze wiedzą podświadomie, że jak przyjdą na ustawienia, to to, czego się boją, będą musieli się z tym zmierzyć. Ok? Więc tutaj adresujemy lęk, że lęk jest tylko i wyłącznie informacją, czasami jest informacją od naszych przodków, bo oni tam czegoś się bali, może zasadnie, tak? Natomiast dla nas wcale to już nie musi być lękiem, ale my gdzieś tam to odczuwamy. Czasami ten lęk wzięliśmy od naszych rodziców, podświadomie przejęliśmy ten lęk, a czasami ten lęk nabyliśmy w trakcie naszego życia, czyli tak jak jest w metodzie integracja świadomości, prawda? Patrzymy na wszystkie te poziomy, czyli na naszą linię życia, co takiego się wydarzyło w przeszłości, czego się boimy. I teraz tak, jeżeli się boimy tych rzeczy, które doświadczyliśmy, czyli oceniamy je, czyli mówimy, to co mnie spotkało było złe, to niestety, kochani moi, ale co robimy?
Podświadomie, wykluczamy, oceniamy, podświadomie zapraszamy to samo albo podobne doświadczenie do naszego życia. Dlatego tak ważne jest, żeby w naszych relacjach przeszłych, tak samo jak z przeszłymi partnerami, jak i, jak i oczywiście z naszymi bliskimi, ale generalnie z wszystkimi naszymi e, ważnymi dla nas osobami w życiu, żeby czuć spokój w tych relacjach. Bo jeżeli po prostu, szczególnie tutaj mówię o relacjach takich partner, partnerskich, bo jeżeli czegoś się boimy, jakiegoś doświadczenia, albo oceniamy to doświadczenie, które mieliśmy w przeszłości, to potencjalnie z powrotem zapraszamy to do naszego życia, żebyśmy się przestali tego bać. Ponieważ lęk jest kierunkiem naszego rozwoju.
A mogłabyś sprecyzować lęk? Bo jak powiedziałaś lęk, to mi się wyświetliła brudna woda mętna, wzburzona i to, ale to chyba nie o tym mowa.
Symbolicznie czym jest woda? Emocje. I teraz przechodząc właśnie do, do następnej rzeczy, którą chciałam Wam powiedzieć, a raczej Was się zapytać, bo dzisiaj już będzie tak trochę bardziej, będę sprawdzać troszkę też Waszą wiedzę. Jak przychodzi na przykład klient i mówi, coś mnie blokuje. Co to jest to coś? Emocja. Brawo, dziewczyny nauczone! Jakaś emocja. Czyli nie tylko lęk, ale wszystkie te właśnie trudne emocje będą dla nas kierunkiem rozwoju. Czyli to, co wiecie już, co już Wam mówiłam, żadna emocja nie jest ani dobra, ani zła. To jest tylko kategoryzacja taka umowna, ponieważ kiedy zmierzymy się z tą emocją, spotkamy się z nią, przepuścimy ją przez siebie, przez nasze ciało, ona przestaje nas jakby dotykać i staje się dla nas neutralna. Okay? Czyli emocje wskazują dla nas kierunek rozwoju. No i wczoraj też na tym, na tym spotkaniu padło takie pytanie, a czy możemy nauczyć się kontrolować emocje? Po co? <laughs> Po co? Żeby zbierać blokady. Jakby to jest, to jest podejście do emocji, które jest w tym, w tym takim mainstreamie, powiedzmy, który, z którym ja jakby nie rezonuję, nie zgadzam się, ponieważ uważam, że emocje są naszym największym sprzymierzeńcem. I dla mnie na przykład to jest interesujące, jak się pojawia we mnie jakaś emocja lęku. Na przykład uświadamiam sobie, o, bałabym się na przykład tego. Okej. <laughs> I sprawdzam to. I sprawdzam to i robię to. Nie zawsze idę tam, kiedy byłoby to dla mnie w strefie paniki, czyli to, o czym Wam mówiłam na module coachingowym, czyli mamy strefę komfortu, strefę rozwoju, czyli dyskomfortu i strefę paniki. Dlatego, że strefa paniki może nas traumatyzować, więc raczej tam do tej strefy paniki Nie chodźmy. Po prostu powolutku, jak już jesteśmy gotowi. No i następne mam dla Was pytanie. Kiedy jesteśmy gotowi, żeby zmierzyć się z daną blokadą, czyli z daną emocją? Jak myślicie? Tak życiowo patrząc na temat. Kiedy jesteśmy gotowi?
Jak już jest zmęczony.
Tak jest, właśnie, dokładnie. Jak już czujemy po prostu takie zmęczenie, czyli ta emocja nas tak umęczyła, tak nas udręczyła, widzimy ją wszędzie, już nie tylko w tej jednej konkretnej sytuacji, jakiej doświadczyliśmy, ale to nam pokazuje, partner nam pokazuje, dzieci nam pokazują, praca nam pokazuje, wszystko nam już pokazuje, że potrzebujemy się z tym zmierzyć. I to jest najlepszy moment gotowości do stanięcia do tematu. No i często spróbowaliśmy tego, to nie działa, tego, to nie działa, tego, sami sobie spróbowaliśmy pomóc, to nie działa. To jest dobry moment, żeby poprosić o pomoc. To jest świetny moment do pracy, zarówno osobistej, jak i z klientem. Dobrze. Trzecia rzecz, która do mnie przyszła wczoraj, jest o dzieciach. O dzieciach.
Zaskoczenie.
<laughs> Dobrze. Kto napisał taki piękny wpis o dzieciach? Tak. No i, i... Dobrze. Opowiem wam coś. Dobrze? Opowiem wam coś, podzielę się waszą, z wami moją osobistą historią o dziecku. Kiedy zaszłam w ciążę, to pierwszą moją reakcją było to dziecko zaplanowane, wyczekane, z miłości, ale moją pierwszą reakcją na y, ciążę była absolutna panika. Panika, lęk. Ja wtedy pamiętam, że y, uklękłam na kolana i zaczęłam się tak strasznie modlić. Taki przeszedł przeze mnie lęk. Nie wiedziałam w ogóle, to było dla mnie zaskoczenie, taka mieszanka emocji. Z jednej strony radość, ale z drugiej strony wow, ale to jest odpowiedzialność, jak ja sobie poradzę, czy wszystko będzie dobrze, czy dziecko będzie zdrowe. To mnie spotkało. Słuchajcie, płakałam tak chyba dwie godziny, nie umiałam w ogóle mm, zrozumieć, co się ze mną dzieje. Był to jeszcze czas początków mojego przebudzenia duchowego, w którym właśnie bardzo pomogła mi moja córka, czyli yy, też, też ten właśnie etap ciąży. No i idąc tam parę miesięcy dalej, to był grudzień dwa tysiące dwunasty, taka znana data w y, rozwoju duchowym. Dużo osób o tym właśnie mówi, że ten grudzień dwa tysiące dwunasty to był taki bardzo intensywny czas przebudzenia duchowego. Ja byłam wtedy w szóstym albo w siódmym miesiącu ciąży, ale zdaje mi się, że to był szósty miesiąc. I pamiętam, e, siedziałam sobie i tak sobie myślałam i ten lęk cały czas miałam. On do mnie wracał co jakiś czas. Przychodził.
I pamiętam, siedziałam i tak pamiętam myśl, jaka przeszła mi przez głowę. Boże, żeby tylko było wszystko dobrze z moim dzieckiem, jak ja sobie poradzę, jak ja to zrobię, jak, jak, ja to, jak ja, jak ja to ogarnę. Miałam bardzo dobre wtedy warunki życiowe, wspierającego męża, dziecko było oczekiwane i tak dalej, więc wiecie, teoretycznie emocje, które miałam, nie były kompletnie zasadne w ogóle do, tej, do tego momentu, prawda? I wyobraźcie sobie, że jestem w tym, jestem w tym lęku, już chyba się tak do niego wtedy przyzwyczaiłam, że już tak czułam ten lęk na, na co dzień, ale przyszedł do mnie taki moment, o jakim często yy, słyszałam od różnych nauczycieli duchowych, że zaobserwowali swoją myśl. Czyli ja rzeczywiście zatrzymałam się na tej myśli, Boże, żeby tylko było wszystko dobrze z moim dzieckiem. I ta myśl jakby, taki jakby stop klatka, ktoś zatrzymał film i ta myśl. I skupiłam całą uwagę moją na tej myśli. Zaczęłam tym oddychać i słuchajcie, w tym momencie przyszedł do mnie, przyszedł, przyszedł do mnie taki, można powiedzieć, wgląd. Często to jest takie doświadczenie, którego się, które się przeżywa na ustawieniach. Przeżywa się takie doświadczenie często po głębokiej pracy z przyjęciem rodziców. To było doświadczenie duchowe, które wam teraz opisuję. I ktoś mógłby sobie to zinterpretować w dowolny sposób, ale wiecie, I don't care. Do mnie przyszedł taki głos. Wszystko będzie dobrze z twoim dzieckiem, nie martw się. Twoje dziecko będzie twoim największym darem i prezentem. Wow! Poczułam to całą sobą, to przeszło jakby przez całe moje ciało i zaczęłam tak strasznie płakać, tak jakby właśnie uwalniać ten lęk i bo ja w to uwierzyłam. Uwierzyłam wtedy w tą konkretnie myśl, która przyszła do mnie. Nie wiedziałam, skąd ona przyszła. Twoje dziecko będzie twoim największym darem i prezentem. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Puściłam to przez siebie. Od tego momentu już nigdy ten lęk nie powrócił. Uważam, że to był tak zwany dar łaski, którego doświadczyłam. I wow, ale tak to właśnie było. Potem sobie o tym zapomniałam i przypomniałam sobie o tym, bo pomyślałam sobie tak, nikomu o tym nie powiem, bo pomyślą, że jestem po prostu, wiecie, stuknięta. Słyszę głosy. <laughs> Ale ten moment, ten właśnie takiego głębokiego duchowego doświadczenia, gdzie ten lęk odszedł, jakby przepłynął przez moje ciało i odszedł, ponieważ uwierzyłam w to, że tak rzeczywiście będzie, tak samo jak wierzyłam wcześniej w tamtą myśl, to uwierzyłam w inną myśl. I przypomniało mi się to, kiedy urodziłam moją córkę, dokładnie w moje urodziny. To nie był, yy, to nie był poród wywoływany, ona dokładnie urodziła się tydzień po terminie, czyli przyszła dokładnie w ten dzień na świat, kiedy sobie zaplanowała, jako mój największy dar i prezent.
I dlaczego wam to mówię? I naprawdę tak jest. Za każdym razem, kiedy patrzę na nią, to czuję radość. Mówię o tym dlatego, że przyszło mi dzisiaj rano, jak sobie tak siedziałam przed tym naszym spotkaniem, że przecież myślę, że moi rodzice odczuwali dokładnie to samo. Ten lęk. Każdy rodzic odczuwa ogrom odpowiedzialności w momencie tego, jak zaczyna czuć, że jest odpowiedzialny za nowe życie. I połączyłam się dzisiaj z tą moją mamą, która, której byłam trzecim dzieckiem, wiem, że nieplanowanym, i z moim tatą, który nie był przygotowany na taką ewentualność. Jego byłam z kolei pierwszym dzieckiem, ale myślę, że był równie zaskoczony jak moja mama z tego powodu. I podziękowałam im za to, że pomimo tego lęku podjęli się tego, żeby dać mi życie, żeby mnie wychować. I dzięki temu dzisiaj mogę być tu z wami. Chcę was zachęcić do tego, żebyście obserwowali swoje myśli, szczególnie te myśli, które przynoszą wam lęk. Bo to tak naprawdę od myśli często zaczyna się emocja, którą przepuszczamy do ciała. Bo teraz tak, myśli mamy dużo, ale myśl ma wtedy nad nami władzę, kiedy dajemy jej uwagę, czyli wierzymy w to, że ona jest prawdziwa. To był dla mnie ten moment właśnie tego zatrzymania, taki moment spotkania się po prostu sama ze sobą i ze swoją sprawczością też, jak um, jaki umysł ma, jaką ma moc umysł, kiedy, nad, kiedy nadajemy znaczenie jakiejś myśli i wierzymy w to, że ta myśl jest prawdziwa. <clears throat> Czyli od dzisiaj też bym chciała, żebyście sobie obserwowały swoje myśli, bo to jest taka wyższa sztuka już uważności, gdzie prze, przechodzi ci myśl przez umysł, czy wierzę w tą myśl, czyli to znaczy, czy daję jej uwagę. I teraz jak nabędziecie tą sztukę, czy daję temu uwagę, czy daję temu uwagę, czyli sztukę obserwowania swoich własnych myśli, to potem to samo można przenieść na życie. Czyli żyjecie sobie i ktoś ci powie, o, jesteś taka, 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 jesteś beznadziejna. O, okej. <laughs> Okay. W porządku, dziękuję ci bardzo za twoją obserwację. <laughs> I teraz jest kwestia, czy wierzysz temu. Rozumiecie? I jest takie bardzo ładne powiedzenie chyba Byron Katie, nie ma mnie w twojej myśli o mnie.
Bo każdy zawsze mówi o sobie, <laughs> dokładnie. Bo to są jego emocje, które projektuje na zewnątrz i czasami po to, żeby poczuć się lepiej, powie ci coś przykrego, bo on tak się czuje w środku, więc jak tobie tak powie, to wtedy jemu będzie lepiej, że nie tylko on tak się czuje.
To ja przepraszam, mój mąż ma świetne powiedzenie na to. Chyba ty.
Chyba ty. <laughs> Tak, mężczyźni są mocno zero-jedynkowi, oni tam, wiecie, nie, nie rozpatrują jakoś tak mocno. <laughs> Jest konkret. Chyba ty. Dokładnie. No nie.
Takiego, że można cię obrazić, jak sam po prostu tak nie uważasz o sobie.
Dokładnie. Dokładnie tak. Ale to wymaga właśnie też tej sztuki uważności i jakby tego sprawdzania tych triggerów, czy to, co ktoś mówi do ciebie, czy ciebie to dotyka, czy ciebie to nie dotyka. Prawda? Także co powiedzą ludzie? Powiedzą, co będą chcieli. My mamy się skupić na tym, żeby robić swoje, żeby poszerzać świadomość y, ludzi. Jeśli zamierzacie to robić w swojej pracy zawodowej, to trzeba się skupić na tym, nie patrzeć na to, co powiedzą ludzie, bo oni powiedzą to, co będą chcieli, albo to, co mają właśnie w sobie. I też trzeba się skupić na tym, żeby jednak podejmować tą ciągłą taką autorefleksję, prawda? Czyli żeby się zastanawiać, ok, czy to rzeczywiście jest prawda, co ktoś powiedział o mnie, albo czy to mnie rzeczywiście dotyka. Jeśli nie, to też sztuką jest odpuszczanie. Po prostu odpuścić to. Ja zauważyłam u siebie też coś takiego, że no czasami tam, czy na kursach, które prowadziłam, no czasami była tam jakaś jedna osoba, której coś się nie podobało. I ja zamiast skupiać się na reszcie, czyli na tym, co robię, że przekazuję wszystko to, co robię na sto procent swojej, swojej, swoich możliwości, swojego doświadczenia, to skupiałam się na tej jednej osobie. Albo robiłam live'a, jest sto pozytywnych komentarzy, jest jeden komentarz, który gdzieś tam jest negatywny. I zobaczcie, i skupiałam się na tym jednym komentarzu. I pamiętam, że przyszedł w moim życiu taki moment, kiedy naprawdę przestałam dawać uwagę tej jednej, jednej, jednej rzeczy, jednej osobie. Zostawić to. Zostawić to, bo jak będziemy się skupiać na tym, co jest, co jest negatywnego, a nie na całokształcie, na całości, to po prostu nie zrobimy tego, po co mieliśmy tu przyjść. Dobrze, słuchajcie. Tyle gadania. Zaczynamy pracowanie. E, teraz bym chciała tak, bo mamy kilka przygotowanych takich um, ćwiczeniowych rzeczy. Ja myślę, żebyśmy sobie chyba do jakiegoś ćwiczenia zaczęły.
Tak, zaczniemy.
Mhm.
E, dobrze. E, Przygotowując się do spotkania, e, proszę.
Nie mamy ręczników. Nie mamy ręczników.
<laughs> To jest jeden, jedna przestrzeń, na której pracuję, jest wiele innych też. Pomyślałam, że zaczniemy sobie, tak będzie chyba najmocniej, najlepiej, zrobimy sobie drogę, drogę do mamy.
Ula.
Ponieważ w tej przestrzeni, jak jesteśmy, myślę, że to będzie taki fajny początek tego, co się potem dalej zadzieje. I w tym celu dobierzemy się za chwileczkę dwójkami. Jedna, ustawimy się w dwóch rzędach równoległych i będziemy szli. Z jednej strony będą, będzie mamy będą stały, a z drugiej strony będą stały dzieci, my. I potem będzie zmiana. Nie spieszymy się, idziemy mm, spokojnie, w swoim tempie. Jeżeli nas zatrzyma na dłużej, no to tak ma być, ponieważ jest to szansa do tego, żeby się jeszcze do tej mamy o krok zbliżyć, bo jak dobrze wiecie, ta droga jest długa, trwa całe życie. Ja to z własnego doświadczenia mówię, a dużo już zrobiłam różnych rzeczy. I kiedy nam się wydaje, że już dotykamy czegoś, to za jakiś czas nam znowu coś pokazuje się, że nie do końca. I dzisiaj ta intencją tego, tego ćwiczenia tutaj jest to, i każda sobie powie oczywiście swoją, żeby zrobić chociaż, tych kroków będzie sporo, ale taki jeden bardzo duży albo dwa wewnętrzne. I wtedy pójdziemy dalej, dobrze? Okej?